Do programu mogą się dostać osoby, które są między pięćdziesiątym piątym a siedemdziesiątym czwartym rokiem życia. Mogą się dostać do naszej poradni leczenia chorób płuc zupełnie bez skierowania, czyli osoby, które spełniają te kryteria kwalifikacyjne do programu, przychodzą bez skierowania do poradni i tam jakby są prowadzone dalej i są kierowane na konkretne badania profilaktyczne. W zasadzie na takie badania można się zgłaszać w każdy dzień tygodnia poza czwartkiem, czyli jest to poniedziałek, wtorek, środa oraz piątek między godziną dwunastą a trzynastą. Przede wszystkim zachęcamy pacjentów do tego, żeby przychodzili i badali się jak najwcześniej, bo jakby temu służą też badania profilaktyczne, żeby wychwytywać chorobę w jak najwcześniejszym jej stadium. Czyli jeśli pacjent zgłosi się odpowiednio szybko, ma szansę na to, żeby przyłapać chorobę na wczesnym stadium, kiedy ona jest jeszcze wyleczalna. Niestety jest tak, że w przypadku raka płuc, jeśli dojdzie już do jakichś objawów, no to często duży odsetek pacjentów niestety, ale już jeśli chodzi o leczenie, to jest dosyć późno i mamy tutaj dosyć mocno związane ręce.
Badanie jest wykonywane w pracowni tomografii komputerowej, w której właśnie teraz jesteśmy. Polega na wykonaniu jednego skanu z obniżoną dawką, żeby nie narażać dodatkowo tych pacjentów na jakieś napromienianie, napromieniowanie przez właśnie tomograf, bo to jest promieniowanie jonizujące. Potem takie badanie jest analizowane przez radiologa i jest raportowane w specjalnym systemie. Oceniamy w nim wielkość guzków, bo w większości pacjentów są jakieś tam zmiany w płucach, wielkość guzków, ich powiększanie ich objętości i w odpowiedniej skali oceniamy ryzyko rozwinięcia się nowotworu. Jeśli guzki się powiększają, znaczy się, że one mają potencjał do nowotworowy i wtedy, wtedy u tych pacjentów, pacjenci trafiają do rozszerzonego programu, mają wykonywaną biopsję i wtedy kwalifikację szybką do operacji.